Cześć, witam Was. Dzisiaj będzie filmik o powodzi w południowej Polsce. Powódź też dotarła do Jeleniej Góry. Wbiło trzysta subskrypcji, ale na podziękowania za trzysta subskrypcji przyjdzie czas. Teraz są ważniejsze sprawy. Jak widzimy, w tym parku jest podtopienie. Natomiast jak wygląda sytuacja w Jeleniej Górze? Tutaj już jest park podtopiony. Główne arterie komunikacyjne są pozalewane. Między innymi skrzyżowanie obok Castoramy. Jest również zalane osiedle robotnicze, Podwale, Skwer Powstańców Warszawy. Ja oczywiście trzymam się bezpiecznej odległości od rzeki. Tutaj proszę zobaczyć, jak to wygląda. Gdzieś w Polsce woda urwała most, o który mieszkańcy walczyli, i są już dwie ofiary śmiertelne tej powodzi. Teraz przejdziemy sobie na drugą stronę. Zobaczymy, jak sytuacja wygląda e, obok szkoły podstawowej numer trzynaście. Jak widzimy, e, mieszkańcy, którzy mieszkają niedaleko, przeparkowali swoje samochody. Sytuacja w południowej Polsce i w Jeleniej Górze tak samo jest dramatyczna. Jak widzimy, już mało brakuje, żeby woda przelała się przez żółte barierki. No, co jakiś czas, praktycznie co chwilę można usłyszeć służby na sygnale. Jak widzimy, ulica Piotra Skargi w stronę ulicy Kasprowicza zamieniła się w rzekę.
Do ewakuacji muszą być y, gotowi mieszkańcy ulic Grunwaldzkiej, Anieli Krzywoni, Lwóweckiej, y, Mostowej, Pijarskiej, Kilińskiego oraz mieszkańcy Cieplic i Sobieszowa. Jak już pewnie wiecie, y, zajęcia w szkołach są zawieszone do środy, osiemnastego września. Czy powtórzy się sytuacja z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku? Prawdopodobnie tak. Ale kiedyś to się skończy, ta powódź. Jak widzimy, służby mają ręce pełne roboty. Kiedyś będzie pięknie i wszystko wróci do normalności. Trzymajcie się i uważajcie na siebie. Cześć!